Poproszę niebieską. Za te zapłacę pół ceny, chyba że dostanę drugie pół. Masz drugie pół?
Czy możesz spakować moje pudełka? Zaraz mam autobus.
Poproszę białą. Nie, czerwoną. Nie, jeszcze jedną niebieską.
George potrzebował chwili spokoju.
Nie, różową.
Miał do rozwiązania sprawę pudełek.
Czerwoną.
O, rozdajecie dzisiaj darmowe próbki?
Daj mi, daj mi, daj mi, mamo, daj mi!
Moje zamówienie, hej!
George chciał tylko wszystkich uciszyć i spokojnie pomyśleć.
O, darmowe próbki!
A, klienci! No proszę! 4 zielone i 8 różowych.
W dwóch pudełkach.
O, oczywiście! Dziękuję.
Poproszę pudełko miętowych.
Już się robi. Sprzedaliśmy stonę! To niesamowite!
Dzięki za darmowe próbki, Czesiu. Pycha.
Darmowe próbki? Rozdawałeś ludziom czekoladki? Sprzedaliśmy 25 czekoladek, a rozdaliśmy 190. Nie zarobiłam dzisiaj nawet na składniki. Nie mam za co zrobić kolejnych czekoladek. Gdy sprzedam resztę, to koniec. Zamknę stoisko. No już, dobrze. Nie wiedziałeś o tym.
George mógł tylko wrócić do domu. To będzie długi i smutny spacer.
O, to rąb! Małpko!
George czuł się tak źle, że nie chciał nawet kosztować czekoladek.
A to co? Jeszcze nigdy nie widziałem niebieskiej czekoladki. Jest przepyszna. Jutro z samego rana idziemy kupić czekoladki.
George pomyślał, że Czesia nie ucieszy się na jego widok.
O nie! To ta małpa, która rozdała wszystkie moje czekoladki!
George chciał uniknąć spotkania z Czesią. Musiał coś wymyślić.
Oj, George, po co ci krawat? Nie chcesz kupić czekoladek? A, może trzeba było przyjść wcześniej.
O, to ty! Hej, przyjdziesz pomóc? Darmowe próbki to był świetny pomysł. Ludzie wrócili po więcej, bo im smakuje. Bierzmy się do pracy. Sprzedaliśmy prawie wszystko i mam mnóstwo zamówień na jutro. Teraz mogę kupić składniki.
George, ty jesteś mistrzem układania. Dzisiaj w domu poukładasz rzeczy w szafkach.
No, to ja idę kupić składniki. Popilnujecie stoiska?
A co?
Proszę 24 miętowe, 15 różowych i 11 białych w 16 pudełkach. A potem robi się trochę trudniej. 13 niebieskich, 8 zielonych, jedna czerwono-biała.
George!
Wszystko w pudełkach.
George!
4 czerwone, 5 białych, 6 niebieskich, 19 trójkątnych w kropki i 50
George!
równo rozłożone w małych pudełkach.